Co się stanie, gdy kraty między nami a drapieżnikiem przestaną wystarczać? Wielu twierdzi, że ogrody zoologiczne są bezpieczne, że dzikie zwierzęta raz uwięzione stają się nieszkodliwe. Ale co jeśli wystarczy jeden nierozważny ruch, by uruchomić katastrofę? W tym odcinku pokażemy 5 szokujących przypadków, w których ludzie zlekceważyli potęgę natury. Jak zawsze, materiał zawiera drastyczne treści. 6 czerwca 2022 roku 19-letni Hasanal Arifin spędzał dzień w zoo Kasangkulim w Indonezji ze swoim przyjacielem. To jedyny ogród zoologiczny w prowincji Riau i popularna atrakcja turystyczna dla mieszkańców. W jego kolekcji znajduje się ponad 100 gatunków zwierząt. Ale Hasanal nie przyszedł tam tylko po to, by oglądać zwierzęta. Jako mało znany bloger był determinowany, by nakręcić coś na TikToka. Liczył, że tym razem uda mu się wreszcie zdobyć viral. Podczas spaceru po zoo natrafił na idealną okazję. Wybieg orangutana był niepilnowany. Pracownicy mieli przerwę na lunch, a okolica wydawała się pusta. W środku znajdowała się Tina, 15-letnia samica orangutana, znana z towarzyskiego zachowania. Często podchodziła do siatek, wchodziła w interakcję z gośćmi i personelem, szczególnie podczas karmienia i sprzątania. Widząc, że nikt nie patrzy, Hasanal postanowił działać. Przeskoczył przez barierę i wszedł do strefy zarezerwowanej dla pracowników tuż przy klatce Tiny. Jego przyjaciel został po drugiej stronie ogrodzenia, gotowy sfilmować całość. Początkowo wszystko wydawało się spokojne. Hasanal wyciągnął ręce w stronę Tiny. Ona podeszła do krat, patrząc na niego z zaciekawieniem. Przez chwilę ich interakcja wyglądała wręcz zabawnie. I wtedy nagle Tina rzuciła się do przodu. Złapała Hasanala za koszulkę i szarpnęła go w swoją stronę. Drugą ręką i nawet jedną stopą chwyciła jego nogę. Hasanal krzyknął z przerażenia i niemal stracił równowagę. Jego kolega wpadł w panikę, podbiegł i próbował mu pomóc. Szarpał Hasanala i kopał rękę orangutana w desperackiej próbie przerwania chwytu, ale Tina nie puszczała. Wprost przeciwnie, zacisnęła uchwyt jeszcze mocniej. Zaniepokojeni zwiedzający zaczęli krzyczeć i wzywać pomoc. Po chwili wrócili pracownicy zoo i próbowali uspokoić Tinę. Po kilku napiętych minutach udało się uwolnić chłopaka. Siła orangutanów jest często niedoceniana. Dorosłe osobniki mogą ściskać z siłą ponad 300 PSI i ciągnąć z mocą przekraczającą 270 kg. Tina, ważąca prawie 50 kg, mogła z łatwością poważnie zranić człowieka, nawet w stanie zabawy. Ale Hasanal miał ogromne szczęście. Skończyło się tylko na kilku zadrapaniach i siniakach.
Po incydencie otrzymał dożywotni zakaz wstępu do zoo Kasang Kulim. Opublikował też publiczne przeprosiny i przyznał się do winy. Jego nagranie oczywiście stało się wiralem, ale nie takim, jakiego oczekiwał. Zamiast sławy spotkała go fala drwin i krytyki. Pod naciskiem opinii publicznej usunął swoje konta w mediach społecznościowych. Następna historia to nie pogoń za sławą, lecz tragiczny brak uwagi, który kosztował znacznie więcej niż kilka zadrapań. Eric Saladaga Vista nie był znany jako poszukiwacz wrażeń. Miał 29 lat. Zmagał się z poważną chorobą psychiczną i podróżował po Filipinach jako turysta, w nadziei na poprawę swojego stanu. Jednym z miejsc, które chciał odwiedzić, był Kabug Island Mangrove and Wetlands Park w prowincji Zamboanga Sibugay. 28 kwietnia 2025 roku Eric przybył na miejsce, planując spokojny dzień zwiedzania, może kilka zdjęć dzikich zwierząt na pamiątkę. Spacerując po ścieżce w parku, zauważył ogrodzoną klatkę. W środku leżał nieruchomo krokodyl. Erik uznał, że to rzeźba. Zwierzę leżało bez ruchu w słońcu, niczym figura. Mimo że ogrodzenie było wyraźnie oznakowane i opatrzone tablicami ostrzegawczymi, Erik wspiął się przez płot, by podejść bliżej. Z telefonem w dłoni zbliżył się do figury z uśmiechem. Przypadkowi przechodnie zaczęli krzyczeć, by się wycofał. Ale Erik zignorował ostrzeżenia. Pozował do zdjęcia. I wtedy figura się poruszyła. Krokodyl rzucił się, zaciskając szczęki na ramieniu Erika. Po chwili chwycił również jego nogę i wciągnął go do płytkiej wody wewnątrz wybiegu. Tam rozpoczął brutalny manewr, znany jako death roll, czyli śmiercionośny obrót. Erik krzyczał z bólu, a zszokowani turyści patrzyli z niedowierzaniem. Niektórzy sięgnęli po telefony, inni pobiegli po pomoc. Stało się jasne, rzeźba to był żywy, dorosły krokodyl różańcowy o długości około 4,5 metra. Samica o imieniu Lalej. Według pracowników parku nigdy wcześniej nie wykazywała agresji, ale tym razem zadziałał instynkt. Erik pozostał uwięziony w klatce przez ponad 30 minut, podczas gdy personel rozpaczliwie próbował wymyślić, jak go uratować. Przez cały czas był przytomny, siedząc w wodzie, krwawiąc, krzycząc i błagając o pomoc. W końcu jeden z pracowników rzucił w Lalej betonowym przedmiotem, trafiając ją na tyle mocno, by zmusić krokodyla do puszczenia Erika. Na miejsce błyskawicznie przybyły służby ratunkowe. Na miejscu opanowano krwotok i ustabilizowano jego stan. Erik został następnie przewieziony do szpitala dr George'a T. Hofera, gdzie lekarze zajęli się głębokimi ranami kąsanymi na ramieniu, udzie i barku. Manewr death roll, śmiercionośny obrót krokodyla, spowodował poważne uszkodzenia tkanek miękkich, wymagający ponad 50 szwów.
Pomimo powagi obrażeń, Erik przeżył. Krokodyle należą do najbardziej potężnych drapieżników w królestwie zwierząt. Siła ich ugryzienia przekracza 3700 PSI. Jednak to właśnie death roll czyni je tak zabójczymi. Gwałtowny rotacyjny ruch ciała, mający urwać kończyny, rozerwać mięśnie i całkowicie unieruchomić ofiarę w kilka sekund. Gdyby Lalai obracała się choć trochę dłużej lub ugryzła głębiej, Erik nie miałby żadnych szans na przeżycie. Władze ochrony przyrody wszczęły śledztwo i zarządziły nowe środki bezpieczeństwa, wzmocnione ogrodzenia, wyraźniejsze oznaczenia ostrzegawcze oraz całodobowy monitoring. Podczas gdy Erik wciąż dochodzi do siebie, zarówno fizycznie, jak i psychicznie, kolejna historia przynosi więcej pytań niż odpowiedzi. I kończy się najtragiczniej, jak tylko można sobie wyobrazić.
I'm not wrestling you. That means no, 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 no. We learned that lesson yesterday. You won.
29 kwietnia 2025 roku w internecie zaczął krążyć zabawny filmik z mini zoo 5 Star Farm w Loris w stanie Karolina Południowa. Na nagraniu widać 52-letniego Erika Samuela Slate'a, który żartobliwie boksuje się z kangurem o imieniu Jack, stojąc wewnątrz wybiegu. Five Star Farm to niewielkie rodzinne mini zoo należące do Roberta Slate'a, młodszego brata Erika. Erik nie był tam tylko gościem, na co dzień pomagał w prowadzeniu farmy, a jego ulubieńcem był właśnie Jack, kangur z nagrania. Ale 9 maja 2025 roku, zaledwie 10 dni po publikacji filmu, Robert wszedł do wybiegu, by nakarmić zwierzęta i zakończyć dzień pracy. Zamiast rutynowych czynności znalazł ciało swojego brata Erika, leżące nieruchomo na ziemi. Wstrząśnięty natychmiast wezwał służby ratunkowe. Policja hrabstwa Horry i paramedycy przybyli chwilę później i potwierdzili najgorsze. Erik nie żył. Zmarł na skutek licznych obrażeń tępokątnych. Nie znaleziono żadnej broni ani innych osób w pobliżu, więc policja doszła do jednego oczywistego wniosku. Śmierć spowodował atak zwierzęcia. Ataki kangurów na ludzi są niezwykle rzadkie. W ciągu ostatnich 90 lat oficjalnie potwierdzono tylko dwa przypadki śmiertelne, ale zdarzają się, gdy zwierzę czuje się zagrożone, osaczone lub nadmiernie pobudzone. Dorosły kangur potrafi kopnąć z siłą ponad 850 PSI, wystarczającą, by złamać kości lub uszkodzić organy. Ich cios tylną nogą może osiągnąć ponad 9,5 tysiąca kilometrów na godzinę, czyli sześciokrotnie więcej niż siła przeciętnego człowieka bez treningu. Ponieważ Erik miał zwyczaj wchodzenia na wybieg i zabaw z Jackiem, a zrobił to również w dniu tragedii, śledczy podejrzewają, że kangur zareagował instynktownie i śmiertelnie.
Jeśli tak było, byłby to trzeci potwierdzony przypadek śmiertelnego ataku kangura na człowieka w historii. Farma Five Star Farm nadal działa, ale Jack został objęty kwarantanną i obserwacją. Rodzina Slate'ów wciąż pogrążona jest w żałobie, czekając na wyniki sekcji i badań toksykologicznych. 12 czerwca 2022 roku w prywatnym zoo w Periban w meksykańskim stanie Michoacán 23-letni opiekun zwierząt José de Jesus wykonywał codzienną czynność, karmił tygrysa bengalskiego. Ale tego dnia popełnił błąd, który kosztował go życie. Zamiast użyć specjalnych narzędzi i zachować dystans, postanowił podać jedzenie przez kraty gołą ręką. Początkowo wszystko wyglądało spokojnie. José zawołał tygrysa, który powoli podszedł do ogrodzenia, wyglądając na zrelaksowanego. Opiekun nawet pogłaskał go po szyi i wtedy w jednej chwili tygrys się odwrócił i zacisnął szczęki na jego prawej dłoni. Jose krzyczał z bólu, próbował się wyrwać, ale drapieżnik nie puszczał, próbując wciągnąć go do środka. Tygrysy bengalskie są jednocześnie zagrożone wyginięciem i jednymi z najgroźniejszych drapieżników na świecie. Ich siła ugryzienia dochodzi do 1050 PSI, wystarczająco by zmiażdżyć ludzką kość w kilka sekund. Gdy tygrys już chwyci, ucieczka bez pomocy jest praktycznie niemożliwa. Kiedy pracownicy zoo w końcu przybiegli i zdołali odciągnąć zwierzę, Jose stracił ogromną ilość krwi. Został przewieziony do lokalnego szpitala, a następnie przetransportowany do większego ośrodka w Morelii z powodu ciężkich obrażeń. Jego prawa dłoń była prawie całkowicie zniszczona, a lekarze natychmiast zalecili amputację, by uniknąć zakażenia i dalszej utraty krwi. Na domiar złego Jose cierpiał na cukrzycę, co drastycznie osłabiało jego zdolność do regeneracji. Mimo to, będąc w pełni przytomny, odmówił amputacji. Zaledwie 2 dni później, 14 czerwca, w szpitalu doznał zawału serca i zmarł. Po tragedii meksykańska Federalna Agencja Środowiskowa Profepa przeprowadziła dochodzenie i ustaliła, że tygrys był przetrzymywany niezgodnie z przepisami, w zbyt ciasnej klatce, bez odpowiednich zabezpieczeń. To, co miało być zwykłą rutyną w pracy, stało się tragiczną przestrogą, że w kontakcie z dzikimi zwierzętami nie ma miejsca na lekkomyślność. Ostatni przypadek na naszej liście również dotyczy drapieżnego kota, ale tym razem historia jest jeszcze bardziej przerażająca, bo cały atak został zarejestrowany na nagraniu, aż do ostatniego oddechu ofiary. Lion Park, położony w dystrykcie Parkent w Uzbekistanie, był pierwszym prywatnym mini-zoo w regionie. Mieszkało tam 7 gatunków zwierząt, a największą dumą parku było 17 lwów afrykańskich. Jednym z wieloletnich pracowników był 44-letni F. Iris Kulow, doświadczony opiekun, który przez lata pracował z tymi zwierzętami i znał ich zachowania.
Ale 17 grudnia 2024 roku podczas nocnego dyżuru podjął fatalną decyzję. Chciał zaimponować swojej dziewczynie i nagrać coś wyjątkowego, więc około 5 rano otworzył bramę wybiegu lwów i wszedł do środka, z włączonym telefonem, nagrywając wszystko. Na nagraniu widać, jak podchodzi do trzech dorosłych lwów. Zwraca się do jednego po imieniu Simba. Początkowo lwy wydają się spokojne, nieagresywne, ale po kilku minutach jeden z nich nagle rusza do ataku. Kamera rejestruje moment, gdy lew powala Iriskulowa na ziemię. Słychać krzyki, ryk lwów i dźwięk rozdzieranych ubrań. Iriskulow błaga o pomoc, próbuje je uspokoić, ale jest już za późno. Kamera wciąż nagrywa, aż obraz stopniowo się zaciemnia. Jego ostatnie słowa, które słychać przed ciszą, to cicho, cicho. Około 9 rano, gdy inni pracownicy przybyli na zmianę, zastali otwartą bramę wybiegu i trzy brakujące lwy, a w środku makabryczny widok, częściowo pożarte ciało ich kolegi. W naturze lwy polują zespołowo, atakują nagle, wykorzystując siłę, prędkość i przewagę liczebną. W tym przypadku samo wkroczenie człowieka do ich terytorium wystarczyło, by wyzwolić instynkt łowiecki. Każdy gwałtowny ruch, spojrzenie czy oddech mógł uruchomić reakcję, a gdy pierwszy lew zaatakował, reszta poszła za nim. Policja wszczęła natychmiastowe śledztwo i rozpoczęto poszukiwania trzech zbiegłych lwów. Po kilku godzinach intensywnych działań dwa zostały odnalezione i uśpione środkami usypiającymi. Trzeci, uznany za zbyt agresywnego, został zastrzelony przez miejscowego myśliwego. I trudno nie zadać sobie pytania, dlaczego to ludzie zamykają dzikie zwierzęta w klatkach, wchodzą na ich teren, a potem zabijają je za to, że zachowują się jak drapieżniki? Dyrektor zoo również poniósł konsekwencje. Został oskarżony o naruszenie przepisów BHP i skazany na 3 lata ograniczenia wolności. Ostatecznie jednak został zwolniony już w sali sądowej. A co najbardziej szokujące, mimo tragedii nie wprowadzono żadnych nowych przepisów bezpieczeństwa. Jeśli wciąż wydaje ci się, że zoo to najbezpieczniejszy sposób na podziwianie dzikich zwierząt, że kraty, płoty i klatki czynią wszystko bezpiecznym, te historie dowodzą czegoś zupełnie innego. Od 1990 roku w ogrodach zoologicznych na całym świecie ponad 760 osób zostało rannych, a 157 zginęło. Bo instynkt drapieżnika nigdy nie znika w niewoli, a ludzka lekkomyślność niestety też nie. A ty? Jakie jest twoje zdanie na temat ogrodów zoologicznych i trzymania egzotycznych zwierząt w klatkach? Napisz w komentarzu i nie zapomnij zasubskrybować, by nie przegapić kolejnych prawdziwych historii, które czasem potrafią uratować życie, zanim popełnisz ten jeden fatalny błąd.